Tak, standard.
Aż tak źle już dla mnie nie jest, żebym miał Minecrafta na komputerze.
Dobra, idź grać w Minecrafta, ja wiem, że lubisz te klocki.
No Milek, mógłbyś nagrać zaraz, wiesz, o, o, oglądalność by skoczyła.
Spokojnie, tutaj muszę y, tego, Nebrina dojechać, to jest standardowy cel moich
Wśród gibarzy.
Hmm.
poszukiwań zawsze.
<laughs> Ciekawe czemu.
Nagraj otwieranie skrzynek, to ci oglądalność kanału skoczy.
Nie wiem, tak wiesz, spenetrowałeś mnie ostatnio za bardzo, nie?
O, spenetrowałeś. O, to jest bardzo ambitne słowo jak na ciebie.
O.
Tak jak ja dzisiaj coś ipa, nie?
Aha, jakoś sobie nie przypominam.
O.
Jak coś zmyślasz, to lepiej przyznaj się teraz. <laughs> Bo wiesz, później jak wejdziesz głębiej i głębiej, to już będzie ciężko.
Nie wiem, gdzie tu lecieć, kurde.
<laughs>
To już nie wyjdziesz.
To już nie wyjdziesz.
Pchałeś w nocy, pchaj w dzień.
<laughs> Nie wiem, wiem, nie wiem co się jak głęboko przyjmujesz, ale wiesz, to mnie nie interesuje.
Patrz, co my tu mamy. To ch- chyba coś na, na płuco przyjąłeś ostatnio. Takie bajki zmyślasz.
Nie, właśnie nie, nie, ja tam jestem grzeczny.
Czy nie? Trochę, w ogóle mamy tu wsparcie fajne artylerii z tego co widzę.
Już arta wali.
Ja właśnie.
Mhm.
I myk, poga- Rusek w, w karnek dostał tam za
U.
Kurde, no ten.
minimum. Co? Co to w ogóle za buła była ty z rakiety?
Rakieta. Rakieta to była.
No dobra, dobra, niech nawet będzie kurde nie rakieta, ale... Halo.
Ale to jest Rusek. Oczywiście brak penetracji, kurwa.
Co tu się dzieje?
No, widzę. <laughs>
Tu foksy są, kurde.
Dobra,
Kurde się.
Ale śmignęło.
przeleciała.
Czemu się zaklinowałem w ogóle.
Dobra, ładuję, ładuję obeki, pierdolę to.
A i co teraz? Po, pocisk. Czekaj, czekaj, żeby coś mi zabili chyba. Obrażenia załogi wroga zwiększone o pięćdziesiąt procent, aha. Nie, czyli nic mi nie zabili, po prostu mam gówniany czołg. Aha. Się zgadało. Centauro. A był chwileczkę. Marta grucha do mnie? No przecież.
O, uszkodzona armata w ruskim czołgu, hehe.
W sumie wiesz co, chyba nawet mu poprawiłeś celność.
Kurwa, co za pojebany team, wszystko kurwa tam w porcie.
O, Hetman, to ty byłeś Ewą!
Żaden kurwa cwel nie osłania, wszystko pojechało w port.
Ja nie wiedziałem, że do ciebie jeszcze, to to bym poczekał jeszcze z pięć sekund, żebyś, wiesz, mógł uciec, nie?
Wszystko w porcie.
Pobawilibyśmy się. Tu dużo piasków, w piaskownicy byśmy się pobawili trochę, nie? Ja myślałem, że to nie ty.
Coś to leci, kurde.
Ja, kto?
Kurde.
Jedzie mi ich tutaj sucho atakować.
Uwaga, uwaga.
Uwaga, uwaga, co tam?
Kurwa, trafił mnie.
Nie, strzelać po garnkach, kurde, za minimum, to jak chodzi za fulla.
Ten Stingray też mądry się Terminatorowi dał wydoić.
O, moduł zniszczony.
Lama jedna.
To! Come on!
No, yy, w, w, w wieżę wchodzi, w wieżę wchodzi tego Leoparda z ruskiej
Znowu ruska rakieta?
Hmm.
rakiety, wiem, bo sam strzelałem.
Jak tam chłopaki się czujecie? Po drugiej stronie?
Chujowo, chujowo, ale stabilnie. A nie, to nie, to nie, to nie my, to to, to.
Dziadostwo.
Się ukrywają.
Najlepsze jest to, że z drugiej strony nikt nie pilnuje.
Mm.
Wszyscy kurwa na mnie tu wzięli się.
Ej, no weźcie tam, strzelajcie do nich trochę, bo na razie ja tu tylko fragi robię.
No ja jak do tej pory to tylko gąski zdejmuję.
Uwaga, rakieta.
Mhm.
Już pieprzona arta mi się tu ustawiła.
Nie no, słaby damage, trzeba coś chyba podłapać bardziej, bo...
Brak penetracji na zielonym, standard.
Oj, kurde. Zraszować gnoi.
Uuu, czwarty.
Kurwa, co za gówno. Ja pierdolę.
Mhm.
No ja same dingi nawalam.
Trzeba górą tam przejść.
Serio dostałem? Aj, aj, aj.
A co cofaj, arta tu leci.
Ktoś tu leopardem się wychylił. Potrzebuję wsparcia.
Chwila. Ale tu... Ja nie wiedziałem, że Rusek... Nie wiedziałem, że Rusek ma dziesięć stopni opuszczenia działa, nie? Bo tak mnie pierdolą jakby nie wiem.
Oż kurde.
No niestety. Te lighty są masakra.
Mm.
Cały teamer tych <laughs> F V M-ek roztrzaskały wszystko.
Ups.
<laughs> Ładnie zgadnąłeś.
Patrz.
Kurwa, co za gówno, ja pierdolę. Nic tylko tymi rakietami walą.
Czy ktoś jeszcze został? Neveral.
Ale gdzie mnie bujnęło tak, że mi tą... A, na tory wjechałem, więc co mi podniosło tą lufę do góry?
Coś, coś może pójdziemy na P W E, co? Bo to co się teraz dzieje, to, to jest jakaś porażka.
Uuu, siódmy, ósmy już zdjąłem ósmego, no proszę.
Kurde, zdążyłem
Dziewiąty! Dziewięciu, no proszę bardzo. <laughs> Milek cały ich team zabił.
No, ja, nie, dobra, jeszcze jedną bitwę chyba zagram i kurde i wymiękam.
Mówię ci, lepiej się przyłącz do kogoś.
Nie no coś im, no nie wychodzi, no nie wychodzi, skillsy słabe, nie?
Ja wiem, że masz słabe skillsy i wiesz, ekipa cię wyciąga, no ale...
Lepiej iść po coś do lodówki, nie?
Ale takie małe badziewie sobie wziął, szybkie z takim przeładowaniem, to co się dziwić.
O, dziewięć fragów chyba pierwszy raz zrobiłem.
Ile po prostu ja ci daję szansę, żebyś coś w końcu ugrał, bo przecież tobie też się coś należy od życia.
Dziękuję ci bardzo, dziękuję, ale może zaczniemy grać tak na poważnie, nie? Troszeczkę.
No mógłbyś w końcu zagrać coś na poważnie, nie tak wiesz, tylko... E, taki fartuch, nie?
No dobra, to dawać.
Gotowi?